W zespole szkół w Skorzewie funkcjonuje siedziba klubu Olimpijczyk Skorzewo, do którego należy Daniel Pek, medalista paraolimpijski. Spotkanie to było bardzo ważne dla Daniela, ponieważ to właśnie w tym miejscu wszystko się zaczęło. Na wydarzenie poświęcone mistrzowi przybyło wiele osób, które z ciekawością wysłuchały olimpijskich opowieści. Daniel ma na swoim koncie nie tylko medale, ale również ustanowione rekordy.
W tym roku mi się udało pobić rekord Europy, nawet o tym nie wiedziałem, że pobiłem rekord Europy, ale tak to właśnie jest, że jak się jedzie na największą imprezę na świecie, to nie wie się, w jakiej się jest dyspozycji. Ja po prostu mam taki finish, po prostu mam taki talent, że potrafię się zebrać z ostatnich metrów i z całej siły przyspieszyć i to jest efektowne i na pewno trening, który trener układa, to na pewno też jest właśnie pod to.
Nie zabrakło również przedstawicieli władz gminy Kościerzyna. Wójt wręczył Danielowi Pekowi list gratulacyjny i kartę upominkową.
Oczywiście to jest powód do dumy, do radości i dzisiaj myślę szczególnie dla tych młodych ludzi, zresztą o czym mówił pan Leszek Zblewski, to jest też doskonała okazja do tego, żeby może przemyśleć, czy nie warto pójść śladami mistrza, tak? Właśnie uprawiając jakiś sport. Może nawet nie tylko dlatego, żeby kiedyś zostać mistrzem, bo nie każdy pewno może zostać mistrzem, ale chociażby dlatego, żeby prowadzić zdrowy tryb życia.
Na spotkaniu wyświetlono fragmenty najważniejszych biegów Daniela, by wszyscy wspólnie mogli jeszcze raz przeżyć te sportowe emocje. To, co można zauważyć w większości startów Daniela, to jego spektakularne finisze.
Taktyka jest zupełnie inna. Daniel ma biegać z przodu, ma pilnować czołówki, a tu się nagle okazuje, tak jak w Rio, że 400 metrów do mety dzwonek na ostatnie okrążenie, a on ma straty 15 metrów w ogóle i wygląda wszystko, że chyba nic z tego nie będzie. Nagle wstępują w niego jakieś siły, po prostu to człowiek jak to ogląda przed telewizorem, to może zawału dostać. Ja jako trener to po prostu siwych włosów mi tylko z tego powodu zawsze przybywa. Nie jest to na pewno <laughs> przyjemne, ale potem jeżeli to kończy się takim happy endem, to tak, nie? Ale nerwów to mnie kosztuje bardzo dużo.
Jednym z ważniejszych wydarzeń nadchodzącego sezonu będą dla Daniela Mistrzostwa Świata na Stadionie Olimpijskim w Londynie. To właśnie tu w 2012 roku zdobył on swoje pierwsze olimpijskie srebro.